Wyobraź sobie, że stajesz się coraz silniejszy, ale Twoje ciało nie zamienia się w przysłowiowego klocka, który nie może się ruszyć. Nadal jesteś szybki i zwinny. Da się tak trenować? Nazywam się Michał Podolski, jestem trenerem personalnym w StacjaFit. Pomagam ludziom pozbyć się bólu, ćwiczyć mądrze i cały czas się rozwijać. Dziś powiem Ci, jak budować siłę, aby nie stracić na szybkości. Jeśli chcesz więcej wiedzy prosto z sali treningowej, zostaw subskrypcję. Siła to zdolność do pokonywania oporu, na przykład podniesienie sztangi. Szybkość to zdolność wykonania ruchu w jak najkrótszym czasie. Te dwie cechy, choć różne, mogą się uzupełniać. Kluczem jest rodzaj siły, którą chcesz rozwijać. Siła maksymalna. Duże ciężary, mało powtórzeń. Siła eksplozywna. Szybkie generowanie siły w jak najkrótszym czasie. Siła reaktywna, wykorzystanie cyklu rozciągnięcie skurcz. I teraz najważniejsza sprawa. Jeżeli chcesz być szybki i silny, to musisz trenować w sposób zróżnicowany, ale przemyślany. Przysiad z pauzą lub stępem. Rozwija kontrolę i siłę maksymalną. Ważne jest, aby zachować pełen zakres ruchu, stabilność kolan oraz bioder. Przeróżne rodzaje skoków pracują nad eksplozywnością i aktywacją ośrodkowego układu nerwowego. Rzuty piłką lekarską. Tu budujesz siłę w dynamicznym ruchu, podobnym do tego sportowego. Ćwiczenia olimpijskie. Podrzut i zarzut. Świetne dla szybkości i mocy, ale technicznie trudniejsze. Warto to robić z trenerem. Podsumowując dzisiejszy film, siła i szybkość nie wykluczają się, wręcz przeciwnie. Musisz rozwijać wszystkie rodzaje siły, nie tylko maksymalną. Ćwicz zróżnicowanie. Przysiady, rzuty, skoki, ćwiczenia dwubojowe. Dzięki temu Twoje ciało będzie silne, szybkie i gotowe na wszystko. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę, subskrypcję, abyś nie przegapił kolejnych materiałów. Jeśli masz ochotę, skomentuj, jaki temat powinien być następny, a jest szansa, że o tym powiem. Trenuj mądrze, a nie tylko ciężko. Do zobaczenia!